Dzień dobry. Dzisiaj naszym gościem jest pani doktor Karolina Pierzynowska, z Katedry Biologii Molekularnej Wydziału Biologii Uniwersytetu Gdańskiego, laureatka prestiżowej nagrody Future Science Future Star Award za badania nad działaniem genisteiny jako potencjalnego leku na chorobę Alzheimera i Huntingtona. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Pani doktor, swoją karierę naukową koncentruje Pani na poszukiwaniu nowych terapii dla, jak się wydaje, nieuleczalnych chorób neurodegeneracyjnych. Jak to się stało, że zajęła się Pani właśnie taką tematyką?
No tutaj muszę powiedzieć, że to jest w pewnych kwestiach przypadek, jak to w nauce bywa, dlatego że obecnie nauka nie wygląda tak, że student przychodzi ze swoim pomysłem na projekt i od razu może go realizować, bo zwłaszcza w tych badaniach biomedycznych niestety trzeba sobie powiedzieć, że liczą się przede wszystkim finanse. Także raczej wchodzi się w taką tematykę, która jest prowadzona w katedrze czy na uniwersytecie. I podobnie trochę było ze mną, a trochę niepodobnie, już zaraz wyjaśnię dlaczego. Otóż ja weszłam w taką tematykę chorób genetycznych. Bardzo mi zależało na tym, żeby się zajmować czymś związanym z chorobami człowieka, ale nie byłam ściśle ukierunkowana, czy to muszą być choroby genetyczne, czy może jakieś autoimmunologiczne, czy neurodegeneracyjne. Także zaczęłam od chorób genetycznych i konkretnie od choroby Huntingtona, bo tym się zajmował zespół po prostu i takie było akurat zaplecze i możliwości takie były w zespole. Natomiast po otrzymaniu takich pierwszych dosyć spektakularnych wyników na modelu właśnie tej choroby Huntingtona, to sama już postanowiłam to rozszerzyć o chorobę Alzheimera, bo ona pod pewnymi względami jest do choroby Huntingtona podobna. I tutaj już automatycznie samo przeszło na te choroby neurodegeneracyjne z chorób genetycznych, więc można powiedzieć, że trochę ja to pchnęłam, a trochę to była kwestia przypadku.
Rozumiem. Pani doktor, została Pani wyróżniona prestiżową nagrodą właśnie Future Science Future Star Award za badanie nad tą nową terapią, w której mogłaby być wykorzystana genisteina. Czy może Pani powiedzieć, czym dokładnie jest genisteina?
Genisteina to jest jeden z flawonoidów, czyli takich związków, dosyć prostych cząsteczek, które znajdują się w dużych ilościach w roślinach strączkowych, głównie w soi, ale też w groszku. I teraz okazuje się, że genisteina, i to wyszło już w poprzednich badaniach, ma takie niesamowite właściwości. Przede wszystkim jest bezpieczna w długoterminowym stosowaniu dla człowieka. Po drugie, przekracza barierę krew-mózg, czyli dociera do mózgu. I po trzecie, tak, tego jeszcze nie było wiadomo, ale to były takie przesłanki, mogliśmy tak podejrzewać, że ona aktywuje w mózgu takie procesy, które prowadzą do wyczyszczania się różnych szkodliwych złogów białkowych, które się tam odkładają.
My to przetestowaliśmy i rzeczywiście okazało się, że genisteina jest w stanie stymulować te procesy. I stąd właśnie wpadliśmy na taki pomysł, żeby na początku na chorobie Huntingtona to przetestować, dlatego że ona się charakteryzuje właśnie tym, że tam się tworzą takie złogi białkowe. To białko, które akurat w chorobie Huntingtona się odkłada, to jest zmutowana huntingtyna. Ono po prostu tworzy takie agregaty białkowe, takie wielkie kulki i one trochę uniemożliwiają prawidłową pracę neuronów. No i jak przetestowaliśmy genisteinę na początku na modelu komórkowym, zobaczyliśmy, że te złogi białkowe zaczynają znikać i później już ja otrzymałam finansowanie na projekt z Narodowego Centrum Nauki i wtedy okazało się właśnie, że na modelu zwierzęcym również prowadzi genisteina nie tylko do wyczyszczenia się z mózgu tych złogów białkowych, ale również do poprawy zachowania zwierząt, czyli zaczęły znikać wszystkie objawy choroby. I właśnie gdzieś mniej więcej na tym etapie też jak realizowałam ten mój projekt na modelu zwierzęcym z chorobą Huntingtona, to w międzyczasie wpadłam na pomysł, że Alzheimer się charakteryzuje dosyć podobnym podłożem, bo tam też się akumulują białka, które są toksyczne dla komórek, z tym, że one są inne, bo to jest beta-amyloid i takie białko tau, ale to nie miało znaczenia, że to są inne białka. Ważniejsze było to, że one również tworzą takie złogi białkowe. A genisteiną jesteśmy w stanie wycelować właśnie w złogi, bez względu na to, jaki to jest rodzaj białka. I stąd chcieliśmy przetestować właśnie to również na chorobie Alzheimera i tutaj również wyszedł nam sukces.
Mhm. Pani doktor, a w jaki sposób pozyskuje się tę genisteinę? Oczywiście już powiedziała Pani, w jakich roślinach występuje, ale w jaki sposób się to pozyskuje i czy jest to droga metoda?
Znaczy tak, teraz nie izoluje się już genisteiny bezpośrednio z roślin, bo to jest mało wydajny proces. Używamy genisteiny syntetyzowanej laboratoryjnie.
Mhm. A na jakim etapie prowadzone są Państwa badania? Czy jest szansa na komercjalizację w takim razie i terapię? Oczywiście dla pacjentów z chorobami neurodegeneracyjnymi, na co na pewno wszyscy bardzo liczą.
Znaczy tak, to jest dla nas trudny temat niezwykle, dlatego że my ogólnie z zespołem, my jesteśmy całą duszą naukowcami. My nigdy nie chcieliśmy wchodzić w takie tematy wdrożenia, ale wychodzi na to, że zostajemy do tego przymuszeni, bo jak się powiedziało A, no to warto by powiedzieć też B. I w związku z tym rzeczywiście my skończyliśmy te badania podstawowe, czy badania przedmedyczne, to się tak nazywa, na modelach zwierzęcych. I my tak naprawdę sami już przez to, że jesteśmy biologami, a nie lekarzami, nie możemy pójść dalej. Ale jesteśmy na etapie zawiązywania współpracy. Takich współprac już trochę mamy z dwoma uniwersytetami medycznymi i jednym szpitalem. Oni są zainteresowani tym, żeby przeprowadzić taką próbę eksperymentalną z udziałem pacjentów. To jeszcze nie jest próba kliniczna, ale już eksperyment z udziałem ludzi.
Prawdopodobnie do tego dojdzie, z tym, że jesteśmy na etapie również rozmów z dwoma firmami, które miałyby sfinansować te badania, bo to oczywiście wiąże się z ogromnymi kosztami. Także no myślę, że jesteśmy, zwłaszcza teraz po tym, że po tej nagrodzie zrobiło się dosyć głośno o naszych badaniach, także zgłosiły się do nas póki co dwie firmy, które są zainteresowane, żeby to sfinansować. Jesteśmy dobrej myśli i myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby takie badania rozpocząć. Z tym, że od razu muszę powiedzieć, że to nie jest takie proste. Zanim zawiążemy tą współpracę, zanim otrzymamy to finansowanie, zanim będzie rekrutacja pacjentów, jeszcze lekarze będą musieli ustalić warunki i kryteria przyjęcia do tej próby eksperymentalnej. Myślę, że to będzie nie szybciej niż 2023 rok.
Mhm. Częściowo odpowiedziała Pani doktor na moje kolejne pytanie właśnie dotyczące planów Pani zespołu na dalsze badania w terapii chorób neurodegeneracyjnych. To może podpowie nam Pani doktor, w jaki sposób ta nagroda, którą Pani otrzymała, czy pomoże Pani w kontynuacji projektu i czy Państwo może rozważacie jakieś inne badania, być może nad innymi cząsteczkami albo w innych chorobach neurodegeneracyjnych?
Mhm. Tak, znaczy to już odpowiadam, może zacznę od końca. Tak, oczywiście, że planujemy, dlatego tak jak już powiedziałam wcześniej, genisteina będzie uderzała w złogi białkowe, a nie w konkretny rodzaj białka. Tak więc jeżeli popatrzeć na inne choroby neurodegeneracyjne, które są również związane z agregacją białek, to tutaj możemy tą listę rozszerzyć i to dosyć znacznie. Mogę podać parę przykładów. Jest choroba Krabego, choroba Parkinsona, jest stwardnienie zanikowe boczne, różne otępienia czołowo-skroniowe. To wszystko są choroby, które są związane z agregacją białek i potencjalnie tutaj, potencjalnie mówię, bo oczywiście to jest wszystko na etapie naszych przewidywań i postawionych hipotez, potencjalnie genisteina miałaby szansę zadziałać i to jest może istotne, dlatego że większość z tych chorób, one się zaliczają do chorób rzadkich. A jak są choroby rzadkie, to niestety leczenie i poszukiwanie w ogóle terapii na takie choroby jest mniej opłacalne. W związku z tym mniej osób się zajmuje takimi chorobami, no co jest oczywiście z dużą niekorzyścią i dla pacjentów, i dla ludzi, którzy się tymi pacjentami opiekują, dla gospodarki również, bo to jest, trzeba podliczyć koszt nie tylko leczenia takich osób, ale też koszty utraconych dni pracy tej osoby, opiekuna tej osoby. Także ekonomicznie również brak terapii dla takich chorób po prostu się nie opłaca dla państwa. Pomyśleliśmy sobie, że gdyby rzeczywiście okazało się, że genisteina działa na dużą pulę takich chorób, to liczba tych pacjentów automatycznie wzrasta, co oznacza, że można by zainteresować firmy farmaceutyczne, firmy biotechnologiczne, w ogóle państwo tym, że może ta terapia jednak się opłacić. I tutaj w tym kierunku bardzo byśmy chcieli dążyć. Natomiast to drugie pytanie, jakie my mamy plany na najbliższy czas, to właśnie oprócz tego, że chcemy rozszerzać tą listę chorób, względem których genisteina mogłaby być efektywna, na pewno tutaj będziemy prowadzić te badania, z tym, że na początku to będą badania znowu na modelach zwierzęcych i badania na modelach komórkowych, no to jeszcze w tym, co już mamy przetestowane, czyli względem Alzheimera i Huntingtona, na pewno chcielibyśmy pójść dalej, czyli te terapie z udziałem pacjentów. Nie tylko ta choroba, nie tylko ta nagroda Future Science, Future Star Award, ale również inne. Ja jestem też laureatką stypendium START Fundacji na Rzecz Nauki Polskiej, jestem laureatką stypendium L'Oreal UNESCO dla kobiet i nauki. I te nagrody rzeczywiście one dały dosyć duże nagłośnienie i to spowodowało, że wiele osób się do mnie zwróciło z prośbami o wywiady. Taki chyba najbardziej popularny jest TVN24, gdzie występowałam na żywo. Nie mówię, że to nie był stres, ale bardzo dużo firm się wtedy zwróciło do nas z propozycjami nawiązania współpracy, z propozycjami pokrycia kosztów na dalsze badania, z propozycjami, <clears throat> żeby skorzystać z ich aparatury przy następnych badaniach. Także to wszystko prowadziło do tego, że rzeczywiście zwiększamy szanse, że ci pacjenci otrzymają ten lek.
Mhm. Rozumiem. No, oczywiście dla naszych czytelników, dla naszych widzów również będzie to na pewno bardzo ciekawy wywiad i bardzo ciekawe informacje, dlatego serdecznie dziękuję za rozmowę, no i życzę oczywiście sukcesów w dalszych projektach.
Dziękuję bardzo.